Ja bym ten nabytek pokazał. Co tutaj dostaliśmy, przyszło pocztą.
No ale...
A to jest nasza koncepcja kibelka. To jest całe urządzenie, znaczy nie trzeba żadnych zbiorników dodatkowych. Po prostu robi się tutaj numer 2, naciska się guziczek i to się zamyka w takim worku srebrnym. I robi się potem drugi raz numer 2 i po ilu razach? 15? Wyrzuca się po prostu wszystko na śmieci. Bardzo proste, podobno nic nie pachnie brzydko.
I takie się kupuje kasety do tego.
Takie kasety, wkłady się kupuje i refill, i to wystarcza na 15 razy według tego.
Na 15 razy.
A my dziś przeprowadzamy baterię do samochodu.
Będziemy mieć wreszcie w garażu trochę miejsca. <laughs> Okej, dobra. To utnij te rogi. Utnij pasek stąd i wsadzimy go między i wtedy przesuniemy, wiesz? Okej. Teraz wjeżdżamy tam.
No. Tylko nie wiem jak.
Czekaj, ja będę pchała, ty ciągnij. <laughs> Albo nie, ja będę pchaj. Kurde. No. Dobra, jeszcze. Okej. Dobra. Okay. Co chciałeś zobaczyć? Aha, czy na środku są?
Środek.
No nie bardzo.
Przesunąłem od boku. Nie chcę ci. Czekaj. Zapisz.
O!
Łatwiej <laughs> powiedzieć niż zrobić. No to teraz w drugą stronę. <laughs> Trzy zostawiamy.
Myślę, że w środku.
No, okej, dobra, może wystarczy. No popatrzcie, idealnie. Bo to możemy to przykręcić albo nie.
Przyłóż jeden róg.
Czekaj, bo to...
Przyłóż pod kątem.
Poczekaj, bo to...
Nie, nie, nie. Odsuń tamtą stronę, a przysuń, nie, z boku.
No. Jak w bok?
<laughs> Zrób odwrotnie. Tak. Pod kątem. Tu przyłóż.
Okej. <laughs> Aha, no. No to tak musimy teraz to przytegować.
Ale zanim przykręcimy, to zastanówmy się, ile śrubek potrzebujemy wsadzić.
No. Aha, w środku. No to tam żeśmy mieli 9. Policz.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
O, Piotruś, nie włożyliśmy tu.
Musimy rozkręcić nie za wiele.
No cały ten, co najwięcej <laughs> nas kosztował wczoraj zdrowia. To trzeba odkręcić tylko to i odkręcić tu i wyjąć w tą stronę. Nie, no bo to musisz wyjąć całkiem.
Kolejny problem, błąd, który powtarzamy parę razy już. Trzeba włożyć przed złożeniem tych elementów te nakrętki podłużne, płaskie, takie jak tutaj są te trzy, bo do nich się przykręca śrubki. I jak się już złoży wszystko,
To się ich nie da ponieść.
to się ich nie da włożyć, więc złożyliśmy wszystko i teraz chcieliśmy przykręcić tą poprzeczkę tutaj, ale nie mamy w środku podkładek, w związku z czym znowu trzeba wykręcać te śrubki. To już nam się drugi czy trzeci raz.
Czyli z tego wniosek, że dobrze, że to nie jest z drzewa, bo byśmy to już załatwili na amen.
Ale z drzewa byśmy po prostu gwoździa przybili i byłoby z głowy. To ile tych podkładek mamy tu wsadzić?
3. W każdą.
Każdą po jednej.
Aha. Masz 3?
Raz, dwa
Mhm. Tylko tym, okej.
i trzy.
I 3.
Natomiast teraz by się przydało, żeby bez rozkręcania tego złożyć to z powrotem, żeby wsunąć już te, które są przyczepione do śrubek. Ale to znowu chodzi o koordynację pewną, która nie jest taka oczywista.
Bo jak jedną wsadzimy, to nam druga wyłazi. O, weszło. Weszło. I tutaj dwie śrubki. Aha, no ale te dwie śrubki też musimy wsadzić do tych podkładek, które nam spadły. Czekaj, bo próbuję złapać. I chyba się udało. Dobra. Reksiu, wziąłbyś się za śrubokręt i byś pomógł trochę. A nie tylko udawał kierownika. Bo kierowników tu jest trzech już <laughs> tylko robić nie ma komu. Potrzeba zawsze troszkę.
O, widzisz? Weszło. To te możesz przykręcić. To wrzucaj, dobra. A te... No.
Co?
Tak, żebyś nie urwał, bo ty nawet nie wiesz, jaki silny jesteś.
A, tam wolę to dokręcić, niż żeby się nam miało rozlecieć.
Misiu, <laughs> jeszcze będziemy to rozkręcać, więc się zastanów. No ale to... Aha, to przykręciłeś tylko do tego, tak?
No.
Ale to do tego tośmy mogli przykręcać, wyjąć to stąd.
No mówiłem przed chwilą, przecież to powiedziałem przed chwilą, że czemu ja się tak męczę w takiej pozycji.
<laughs> Aha! Aha, to to miałeś na myśli.
A łóżko do czego będzie przykręcane?
Do ściany?
Nie będziemy musieli tego rozkręcać, żeby...
<laughs> Chyba nie. No. Dobra.
Teraz możemy już dociągnąć.
Tak myślimy.
Nie za mocno, bo jak je będziemy rozkręcać za chwilę, to...
Okej.
Pozbóju fest.
Tak. <laughs>
Baterie siedzą na zicher. Teraz jeszcze poprzeczki między nimi, choć one i tak by się już nie ruszyły.
Nie, ale jakbyśmy dachowanie mieli, to by mogło jeszcze wyjechać.
Reksiu, <laughs> coś ty jadł, piesku.
Co?
<laughs> Się oblizuje.
O kurde. Co żeś zeżarł? Jakieś gałęzie ci jeszcze wiszą koło ciebie.
Chodź tu, chodź tu, Reksiu, chodź, chodź. Co żeś znalazł w tym lesie? Powiedz, przyznaj się. Dobre było?
Będziesz żygał za chwilę?
Dobre było?
23 i 1/4. Okay.
Ucięliśmy parę kawałków. Zobaczymy, czy znowu się potwierdzi stara zasada, że każda rura po skróceniu jest za krótka. Zaraz będziemy dalej budowali klatkę na akumulatory. To jest klatka na akumulatory i podstawa pod fotele, które tutaj będą. Tutaj będą dwa fotele zwrócone do siebie. Łóżko będzie sięgało do akumulatorów. Choć będzie rozsuwane, więc będzie wychodziło na akumulatory, jak się rozsunie, ale w pozycji zsuniętej to ta część tutaj to jest łóżko, a tam będą fotele i stolik. Trzeba było przestawić wana, żeby stał w poziomym miejscu. No nie jest. Prawie perfekt, pół stopnia z każdej strony. Więc generalnie rzecz biorąc, no tutaj 0,2 stopnia, no prawie idealnie. Żebyśmy to właśnie mogli jakoś dokręcić. Zastanawiamy się właśnie, ile musimy tutaj wstępnie wsadzić tych kątowniczków.
Co byśmy nie musieli tego rozkręcać za chwilę.
4 i jeszcze jeden.
Dobrze jest? Ja troszkę w dół, tak?
Ty w dół.
No ale to ty nie jedź w dół też.
Ja muszę tu mieć...
Nie, ja w górę.
Ja to ty w górę.
No
<laughs> W drugi dół. Ty w drugi dół.
to mi... Okej. Czekaj, bo mi to wyjechało. No, jest dobrze? Okej, jest dobrze teraz. Ale w ogóle wkręć se palcami, ile się da, Piotrek.
No ja już go mam prawie.
No ale ja kręcę palcami i mi się chyba odkręca, kurza twarz. W którą stronę?
Prawą.
Ten u góry. W prawo?
No, patrząc z dołu w prawo, patrząc z góry w lewo.
Piotruś, patrzę tak, w którą stronę mam kręcić?
Kotku, zawsze się tak kręci.
W tą stronę?
Taki sobie wyrób ruch ręki.
Ale bo ja go odkręciałam, a dlatego mi nie szło.
No to po co go odkręcę?
<laughs>
Tu musieliśmy wywiercić dziurkę i jeszcze zrobić tu dodatkowy uchwyt, dodatkowy wspornik, bo po tym będziemy chodzić, to tym będą siedzenia, żeby się to nie ugięło. A tu do tego będą dołączone
Misiu, 7/16.
Dołączone poprzeczki nad akumulator, więc żeby nie zgnieść akumulatorów, to robimy tutaj bardzo solidną konstrukcję.
Ale tu to byś mógł ten z rączką ten Alan wziąć, łatwiej ci by było.
No, ale już jest.
Okej. Trzyma?
Trzyma.
Okej. No to super. No a tu trzeba podkładki?
Tu jeszcze jedno. Tu też jakieś ze dwie podkładki by się przydały, albo jedna przynajmniej.
No. No. Siedzi?
Siedzi.
Jak amen w pacierzu?
I widzieliście, że na front door są dwa długie takie pudła?
Jak.
Nie.
O, są takie dwie długie.
Co to? A, to te, przyniejże je tu.
Nie. Nie, co ciężkie nie jest?
Nie.
O.
A jak jest ciężkie, to się spręż i przynieś.
Dobra, siedzi.
Siedzi?
Zrobiona. To dopiero jedna strona, tak?
Aha, no to robimy najpierw drugą, a potem resztę, nie?
A to już się... No. A to czas ucieka, wieczność czeka.
Tak jest.
To nie narobimy za wiele.
No misiu, i tak śrubek nie mamy już.
Znowu.
No ale to jest na wysokości takie jak trzeba?
No, taki ma być jak tutaj.
No. Czy wszyscy na dół trochę? Ty trochę na dół, bo to nie jest całkiem. No.
No.
I ja troszkę na dół.
Nie, nie, ty do góry
No nie, no bo teraz jest równo. Tylko...
równo jest, no ale to jest troszkę za nisko.
No to ty się podnieś do góry teraz.
No.
Okay. Dociska się, to znaczy w dobrą kręcę, tak?
Przyszło ameliniowe,
<laughs> Ameliniowe.
ale pomalowane. A gdzieś jeszcze te śrubki mają przyjść do progu.
Aha, no tak.
Wykończenie podłogi tutaj. Nie, to jest brązowe.
No, to jest brązowe. No, ale to taki brąz to może być.
No ale...
No przy tym widać, że to brązowe, przy tym czarnym. No to mnie będzie denerwować.
Nie, to będzie, że tak specjalnie jest.
Misiu.
Mogliśmy kupić czarne, ale chcieliśmy brązowe.
Czekaj.
Śrubek nam zabrakło, więc już więcej we wnętrzu nic nie zrobimy. A to jest wykończenie podłogi z tyłu i z przodu. Tylko to jest cieniutkie aluminium i nie wiemy, jak to się nam będzie cięło.
No.
To się w ogóle
To się okaże, czy to będzie pasować. Na długość, na wysokość. Plan jest taki, żeby to tak było. No tutaj jest, tu jest super.
No.
No. Rewelacja, rewelacja.
Jeszcze by było lepsze, jakby był czarny.
To wygląda jak czarne.
Okej. Piotruniu, ale jak to będziemy przyklejać będziemy, czy...
Możemy przykleić, bo się
I w sumie można by było tu... Czy z góry lepiej? Z góry lepiej w sumie, jeśli już.
z góry brzydko będzie wyglądać. A jak, aha, z boku nie ma do czego za bardzo.
No i jest tylko to, no ale to jest małe. To jest wąziutkie.
No to z góry, jakby były jakieś czarne śrubki na przykład.
To jest brązowe, to będzie czarne <laughs> widać. No ale to by trzeba było może zrobić dziury, nie?
Chyba że taki jest self-tapping.
Bo to krótkie muszą być w ogóle, nie? Bo tam jest pół cala tylko tego.
No ale to... Aha, no.
Wie, żeby to trzymało, żeby to nie przechodziło, to nie wiem.
No albo przyklejmy tylko i zobaczymy.
I zobaczymy, najwyżej będziemy dokręcać. Ale to nie robimy tego najpierw, to się teraz zrobi, jak tu przykręcisz mi to, tak?
No, wszystko pasuje jedno do drugiego, więc tu się przykręci.
No to elegancko wygląda. No to weź ten klej taki wszystko klejący. Ten, co w tym pistolecie był.
Mhm.
Tylko na to coś trzeba będzie może położyć.
Tylko on tu będzie wyłaził.
Ten klej?
No, może by tu nalepić to taśmę do malowania.
Aha. No, no, poczekaj.
To jak na nią wyjdzie, to nie pobrudzi podłogi.
Tak,
Klej nam się kończy. Teoria jest taka, że powinno tego kleju, ten klej powinien wystarczająco trzymać. O, coś się tu zablokowało. Spróbujmy jeszcze raz.
No i koniec. Utnę to i zobaczymy. Chlasnąłem sekatorem ogrodowym. Tylko że teraz nie mam końcówki takiej. Mam za to końcówkę kleju. No, chyba tyle. Więcej kleju nie ma. Teraz potrzebuję rękawiczkę, żeby to rozsmarować. Skończył się mi klej.
No nie mamy więcej?
No, chyba wystarczy. Nie wiem.
Kojarzysz?
Nie.
Przynieś.
Tu jeszcze dołożyłem tego, to może ten tu dociska dobrze.
Czego? Aha. No od góry mówię, to połóż jeszcze od góry. Bo będzie właśnie.
To dociskamy teraz. Nie są jakieś wielkie ciężary, ale zawsze troszkę. Nie wiem, ile ten klej <clears throat> schnie, no ale tak to wygląda na dzisiaj. Klatka jest na akumulatory prawie zrobiona. Czekamy na dodatkowe śrubki. Ten trim z tyłu jest zrobiony i jutro tu zajrzymy zobaczyć, jak to wygląda. I wiele więcej się nie zrobi w tym tygodniu, niestety. To wszystko zajmuje czas. Akumulatory stoją u nas już ho, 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 albo jeszcze dłużej. Możemy je włączyć i zobaczyć, jakie napięcie mają. 26,2, 26,1, 26,2, 26,2. Trzymają prąd idealnie i identycznie.
No i tyle się nam udało zrobić w ten weekend. Pozwólcie, że wam powiem coś, parę słów o tych akumulatorach. Oczywiście tu będzie jeszcze ta klatka nad akumulatorami, bo tak jak mówiłem, tu z tyłu będzie łóżko, a tu będą dwa fotele zwrócone do siebie i będzie podłoga, będziemy stawać na tym, będziemy wychodzić na łóżko po tym stopniu, więc tu będzie konstrukcja u góry, ale śrubki dopiero przyjdą w poniedziałek, więc w przyszłym tygodniu będziemy to kończyli. 4 akumulatory, 170 Ah każdy, 24 V. Wolty razy ampery dają nam moc 4 kWh prądu w każdym, czyli 16 kWh prądu. Na dodatek to są baterie w technologii LiFePO4, czyli no jest to bezpieczna technologia litowo-żelazowo-fosforowa, która umożliwia, oprócz tego, że takie baterie się nie zapalają, tak jak w Tesle, to technologia ta umożliwia rozładowywanie je do zera i ładowanie do pełna przez około 3 do 5 tysięcy cykli. Czyli gdybyśmy codziennie je rozładowywali i ładowali, to wystarczą na 10 lat. Dlatego też one są tu tak umocowane, że nie będzie łatwo je wymienić, jak będzie cała zabudowa. Nie będzie to niemożliwe, no ale trzeba będzie te śrubeczki wszystkie odkręcać. Ale myślimy, że skoro one mają wytrzymać 10 lat, to nie jest to takie istotne, żeby je wyjmować. Zwykłe baterie, czy to są AGM, czy to są zwykłe deep cycle ołowiowe, kwasowe, ołowiowe baterie. Nie dość, że można rozładować tylko do połowy pojemności, żeby ich nie uszkodzić, to na dodatek wytrzymują około 300 cykli, czyli no, w takim intensywnym użytkowaniu po roku może już być z nimi problem. Więc mimo, że te są trochę droższe, to w eksploatacji wychodzi, eksploatacja jest dużo, dużo tańsza, dużo można zaoszczędzić, stosując takie baterie. Nie mówiąc o miejscu, bo patrzcie, ile te baterie zajęły. Tu jest 16 kWh prądu, to jest potężna moc. Dla porównania mój Nissan, który tam stoi, ma akumulatory 24 kWh i one mu wystarczą na to, żeby przejechać 150 km całym samochodem, który waży no dobre 1,5 tony albo więcej. Natomiast te akumulatory służą tylko do obsługi klimatyzacji, pieca, ogrzewania i tak dalej. Więc te 16 kWh to jest niesamowita moc. To znaczy, że klimatyzator, który wybrał no, 13 amperów, 120 V, no mógłby chodzić non-stop 10 godzin na tych akumulatorach. Ale oczywiście nie będzie takiej potrzeby, bo klimatyzator w dzień nie będzie się tu klimatyzowało, bo chyba że będziemy jechać, no ale jak będziemy jechać, to mamy prąd z silnika. Ale gdy będziemy stać, to w dzień będziemy spacerować, chodzić, zwiedzać. Natomiast no wieczorem trzeba będzie ten klimatyzator włączyć może na 2-3 godzinki na full power, potem może jeszcze na 2 godzinki na pół gwizdka. Także w zasadzie to będziemy mogli stać przez 4-5 dni, korzystając z tych akumulatorów bez potrzeby doładowywania ich. Oczywiście będą też panele słoneczne na dachu, ale one nie tak wiele prądu nam dadzą, bo będą tylko 400-watowe. Większe się nam nie zmieszczą. No a 400-watowe panele, które też nie ładują non-stop z taką mocą, żeby naładować 16 kWh zestaw, no to potrzeba by paru ładnych dni. Dlaczego one są ułożone w taki sposób jeszcze tutaj jest kabel, specjalny kabel, który jest właśnie do tych akumulatorów. To jest jakaś tu typowa końcówka. Tutaj nie ma klemy takiej zwykłej, tylko są właśnie mamy takie końcóweczki jak tutaj i wtyka się taką wtyczkę. Także jest to, nie chcę jej wtykać całkiem, żeby jakiegoś zwarcia nie zrobić. I możemy te kable podłączać do pozostałych urządzeń. A ponieważ te wtyczki są w konkretnym miejscu, tutaj jest jedna, tu jest druga, no i tu jest jedna i tam jest czwarta. Więc dlatego tak ułożyliśmy te akumulatory, żeby było łatwe, żeby był łatwy dostęp, żeby był łatwy dostęp do tych końcówek, do tych klem, klem, nie klem, wtyczek, gniazdek akumulatorów. To chyba tyle, co chciałem powiedzieć na razie. Aha, jeszcze przypatrzmy się, jak się nam ten... Wyjdziemy na zewnątrz. Ta dżungla koło mojego domu to jest tak zwany naturalny wygląd ogrodu. Po prostu nie mamy ogrodnika ani czasu, żeby się tym zająć. I te najpiękniejsze roślinki to są chwasty, które u nas wyrosły. Palmę mamy też, jakby ktoś miał wątpliwości co do tego, że żyjemy na południu. No ale ogródkiem się zajmiemy Jeszcze w innym czasie. A tak wygląda ten stopień z tyłu. Także no uważam, że rewelacja. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie to wyszło i będzie to spełniało swoją rolę. Raz, że nie widać tej izolacji, poza tym będzie zabezpieczało podłogę, jak będziemy coś ładować do bagażnika, bo tu będzie bagażnik, tak zwany garaż, który będzie umiejscowiony pod łóżkiem. Na łóżko będzie tutaj pod tym bocznym oknem. Tyle w tym tygodniu. Dziękuję Wam bardzo za odwiedziny. Dziękuję za komentarze. Trzymajcie się, pozdrawiam i do usłyszenia.